Cześć moi drodzy, witajcie. Dzisiaj nadszedł wielki dzień.
Albo niewielki, jak Mini Mike.
Cóż to za dzień? Moim zdaniem wielki.
Twoim zdaniem wielki? Moim zdaniem wielki dzień by był, gdyby przeciwnik był wielkim wyzwaniem. Dobra, nie, bo potem do lekcji pokory będą kompilacje robić.
No ale coś muszą wyciągnąć. Na trąbę mają dużo do wyciągania, na ciebie pokorny jesteś chłopak.
Ja też trosz-, ja też troszkę coś tam parę razy powiedziałem.
To poddym trochę tutaj, by tego zniszczysz.
Pod tym trochę, utkaj puzon dziurę, kurwa, zbierzesz na pysk.
No i bardzo dobrze.
Macie kompila-, do kompilacji.
Tak, witamy w naszym w sumie vlogu z dzisiejszego dnia. Tomek będzie się bił na Fame czternaście, ja niestety nie, bo jak pewnie wiecie, mam kontuzję ręki, więc niestety moje wyjście jest odwołane i moja przeciw...
Zgadza się. Ale przesunięte w czasie, bo co się odwlecze, to nie uciecze.
Tak, to przesunięte w czasie, tak, to jest y, ładnie powiedziane. Także dzisiaj bije się tylko Tomek, ale trzymamy mocno za niego kciuki wszyscy.
Nie trzeba.
Dasz radę bez tego?
Myślę, że tak. Umiejętności są wystarczające, dobrze przepracowany okres przygotowawczy.
Bardzo dobrze. Troszkę pogadamy pewnie, pokażemy z backstage'u, jak to wygląda wszystko.
Myślę, że masz największą łapę ze wszystkich uczestników. To może mieć większą łapę od ciebie. Szeliga jeszcze, okej.
No dobra.
Ale to tak o centymetr. Eee, nie ten, ale jak wyłączysz A J'a i Szeligę,
No i jakby się tak dobrze złożyło, żebyśmy mieli centymetr krawiecki ze sobą, to można by nawet sprawdzić.
można nawet sprawdzić, może się wydarzy. Myślę, że... O, co centymetr krawiecki!
<laughs> Co, co za niespodzianka.
Skąd on się tu wziął? A chcemy sobie teraz swoje łapy zmierzyć?
Robimy pierwsze mierzenie, no.
No, możemy zrobić pierwsze mierzenie.
Dawaj.
Proszę bardzo.
Zobaczymy.
No na pince.
Tak, na napince się najlepiej mierzy. No mój drogi, trzydzieści, no dociągnę ci, trzydzieści sześć centymetrów.
No, w normie. Taki jak zwykle.
Dobra, ten z tym nie.
Pokaż? Patrz, ale łapsko potężne. Ja nie wiem, z której strony, bo to jest takie duże.
Wiem.
To łatwiej przeskoczyć niż obejść. Dobra, poczekaj, już sobie tutaj zrobimy. Ale łapa łapińska.
Trochę zmalała chyba ostatnio.
Proszę bardzo, no jak na moje to jest trzydzieści trzy i pół centymetra.
No, trochę dociągnąłeś, ale...
Nie, trzydzieści trzy i pół.
trzydzieści trzy około. Dobra, z trzydzieści trzy i pół centymetra. No i co? Może uda nam się sprawdzić, kto z Fame'em M M A czternaście dorównuje.
Ma większą łapę od Klaudii. No właśnie, czy są takie osoby? Bo moim zdaniem nie ma.
Hej, słuchajcie moi drodzy, czasu do gali jest coraz mniej, ja już powinnam zacząć się dawno ogarniać, ale stwierdziłam, że dogram jeszcze sobie troszkę mm, samotności, bez Tomka. Tomek teraz jest na, na rozruchu, więc stwierdziłam, że dogram tutaj e, tak na luzie kawałeczek mojej gadki, mm, co ja w ogóle sobie sądzę, jak się czuję, jak Tomek się czuje. Zaczynając od tego, kto wygra, to będzie dla Tomka ciężka walka i on dobrze o tym wie. Ja też dobrze o tym wiem, Trąba jest cięższy od niego, chociaż nieznacznie tak naprawdę, bo Tomek zmasował, <laughs> Trąba schudł. Trąba jest też wyższy dużo od Tomka, bo aż dziesięć centymetrów, Natomiast zasięg rąk mają praktycznie identyczny, co jest bardzo ciekawe, bo no jest ta różnica dziesięć centymetrów. Natomiast jeśli chodzi o przygotowania, no to Tomek naprawdę bardzo dobrze się przygotowywał. Widziałam cały jego proces właśnie przygotowywania się do tej gali i wierzcie mi, że dla mnie to było niesamowite. Mm, nie wiedziałam szczerze, że Tomek będzie miał aż tyle, aż tyle determinacji do tego, by tak dobrze się przygotować, ale faktycznie nie można mu nic zarzucić. Nie opuszczał żadnych treningów, chyba że już naprawdę musiał, ale, ale nie opuszczał. Całe ostatnie trzy miesiące poświęcił tak naprawdę na przygotowywania, więc jestem przekonana, że da naprawdę dobrą walkę i nawet jeśli nie wygra, no to pozostawi po prostu serce i krew w tym oktagonie, więc myślę, że nie będziemy zawiedzie- zawiedzeni. Co do stresu, to powiem Wam, że myślałam, że Tomek będzie dużo bardziej zestresowany. Natomiast on podchodzi do tego naprawdę na pełnym luzie i to też bardzo podziwiam. Tak jak mówię, moim zdaniem bardzo dobrze przygotowany i z tego też wynika ta jego pewność siebie, więc bardzo mnie to cieszy naprawdę, bo no widać jakby luz w tym. Widać, że mu się to podoba, że cieszy się z tego i jest zajarany po prostu tym, że wychodzi do tego oktagonu. Wiadomo, że pewnie im bliżej będzie do tego startu, ten stres się będzie bardziej pojawiał, ale naprawdę jak na fakt, że jesteśmy parę godzin przed, to jest świetnie. Jeśli chodzi o mnie, to ja też myślałam, że będę się bardziej stresować, ale myślę, że to, że Tomek ma taki luz, wpływa też na to, że, że ja też jestem bardzo wyluzowana. Czy boi się, że coś mu się stanie? Myślę, że nie. Myślę, że jak podpisywaliśmy kontrakt z Fame'em, to obydwoje byliśmy gotowi na to, że coś się wydarzyć może. Rzadko kiedy zdarzają się jakieś e, bardzo poważne kontuzje po walce, tak mi się wydaje. E, też chyba to nie jest aż taki poziom, by ciosy jakoś bardzo dużo ważyły, ale nie wiem, bo ja sama w oktagonie jeszcze nie byłam. Zresztą ja sobie zrobiłam kontuzję na, <laughs> na treningu, więc y, może lepiej nie będę się wypowiadać. W każdym razie podsumowując, jestem dobrej myśli. Uważam, że Tomek ma bardzo duże szanse, żeby wygrać. Bardzo się cieszę, że, że się nie stresuje. No i co? Lecę się ogarniać, bo czasu coraz mniej, a musimy, wiadomo, być tam parę godzin przed galą, także do zobaczenia już na miejscu. Ale na luzie chyba, nie? Podchodzisz.
Na większym niż myślałem. Znaczy węg, węgli, węgli mam zjazd po śniadaniu.
No.
Bo śniadanie było dużo węgli.
No to właśnie powinieneś mieć mało energii teraz, a, wygląda, a wyglądasz jakbyś, wiesz, był rozruszany.
No właśnie mam. Nie no, zaspany jestem.
Nie wiem, inaczej wyglądasz, jesteś zaspany.
Tak?
No.
Nie no, jestem taki... Nie wiem. Że już bym chciał, ale bym nie chciał.
Ale nie możesz.
Jak chcesz łapy mierzyć, to kolega może wysokie miejsce w tabeli zająć.
No takie spadki mam, że nawet nie chcę mierzyć tego.
Na razie w rankingu jestem ja, Tomek i Wiktoria.
Tutaj o Arek, Arkowi można zmierzyć. Ty będziesz miał czterdzieści dwa i pół.
Nie będę miał teraz tyle.
Nie?
Ja najwięcej miałem czterdzieści pięć w życiu.
To ja miałem najwięcej pięćdziesiąt.
Przeważnie jak ważyłem sto kilo, chłopie. Teraz będę miał kur... trzydzieści dziewięć.
czterdzieści i pół.
czterdzieści
czterdzieści.
No, to czterdzieści jest.
Bez siłowni, bez sterydów.
No.
Da się?
Da się.
Ja nawet, ja nawet nie miałem, że...
Dawaj, chodź.
No to chłopie, jak ja mam czterdzieści dwa.
Tak wydaje, chłopie.
Na pewno masz czterdzieści pięć. Masz większe łapy ode mnie dwa razy.
Ja na siłowni nie byłem dwa lata.
No ale jesteś fighterem już teraz.
Nie chcę wiedzieć.
Szkoda.
No, bez pompy.
A ja nie pytam, jak jest na pompie.
Mie mies miesiąc nie ćwiczyłem, nie, nie. Powiedz kiedy? Jeszcze nie, jeszcze nie.
Jeszcze dalej możesz?
No?
Dawaj, dobra. O, dobra. czterdzieści pięć centymetrów.
No, czyli centymetr spadł.
Czy to jest najlepszy wynik do tej pory?
Na razie tak, no. Chcesz dołączyć? Dawaj.
Ale to dla kobiet i dla mężczyzn powinien być oddzielny ranking.
Osobna kategoria, będzie tak, tak. dwadzieścia dziewięć i pół centymetra.
Ile miałeś?
trzydzieści trzy i pół.
O kurde, to się chowam, nie?
Ale ja chyba większą masę.
No bo Laluna od ciebie o wiele bardziej masę, jakby waga chyba o wiele większa, ani ona jest niższa.
Laluna jest niższa dużo ode mnie, ale to cięższa też była, bo ona zbijała chyba siedem osiem czy coś takiego.
To najgorzej zbijać, redukować.
No, ja też miałam zbijać, bo sześć dziewięć miałyśmy mieć e, walkę.
Ile masz w łapie?
Ja miałam dwadzieścia
dwadzieścia dziewięć i pół.
To dużo?
Ile miałeś?
trzydzieści trzy i pół ja mam.
Miałem tyle, jak zaczynam ćwiczyć, tak.
No to niesprawiedliwe. Dla mnie to jest maks moich możliwości. Lalunie tylko nie zmierzę, bo się boję.
Jak po walce wyglądamy. Że już taki wiesz, z butów, przyszła dziewczyna przytulić.
Mm, trochę tak.
Wiktoria Wiki Jaromiewska!
Bardzo gratuluję. A ja lubię takie rzeczy.
Tak, wygrałam! Fajnie, co? Dzięki, hej w ogóle. A jestem obita mocno po ryju?
Nie.
Bo ja w poniedziałek na studia idę. No, dosłownie.
Bardzo źle wyprowadzasz ciosy, Klaudia, muszę ci powiedzieć.
No nie, ona to.
Bardzo źle wyprowadzasz.
To są ciosy dopiero.
Bardzo, bardzo źle. Ty krzywdę sobie zrobisz.
Nie, no nie mogę. Piękny dzień dzisiaj mamy.
Czyli mówisz, Klaudia, że rozjebałbyś Lalunę.
Myślę, że tak. No też wiadomo, teraz łatwo mówić, nie? Jak się nie biłam.
Mhm.
Ale no patrząc na to, co tam pokazała, myślę, że nawet z tą jedną ręką bym dała radę.
<laughs> No i pięknie.
Mocne słowa.
Mocne słowa, no co. Ale no jak mam powiedzieć szczerze, to... Tak, jak mam powiedzieć szczerze, to myślę, że bym ją rozwaliła.
Chodzi o tą walkę teraz. Ja się pytam, jaki według walki.
Czy coś... A, czy powinna Moim zdaniem, tak, powinna wygrać.
No.
Moim zdaniem.
No to tylko o to chodziło.
Okej.
Nie, to ja, ja Ja się nie kłócę, wiesz, Gilberciku, ja nie, nie, to wiesz, to...
Moim zdaniem też. Moim zdaniem też.
Ona robi ćwiczy, ona
Ja myślałam, że pytasz o to, jak o przebieg ogólnie.
Nie.
Nie lubimy się w chuj, moim zdaniem też powinna wygrać.
To co, robimy tatuaże?
Tak jest. Gotowy na dzieranko? Chyba gotowy.
Chyba gotowy, no.
Całe życie jestem gotowy.
Umyj i osusz skórę.
Świetnie.
Jesteś umyty?
I osuszony. Możemy mnie podsuszyć. No trochę włosków jest, a
Powinno być okej. Tutaj chcesz.
Tak.
Kurczę, to nie będzie proste, bo masz tutaj, wiesz...
Ugłębienie.
Wnękę.
No ale trudno.
To ja rozumiem, że to się robi jak normalne te.
Jak tatuaże, takie w podstawówce z chipsów jakichś.
Jak tatuaże. No. Z Cheetosów.
dziesięć minut mamy.
Tak jest.
Bo po nas przyszli już.
Dobrze.
Nie, ja powiedziałem, że dziesięć minut.
Dobrze.
Żeby ci tutaj na sutki weszło. Okej.
Nie trzeba mocniej?
Spokojnie.
Dobra, przepraszam.
Nie ucz ojca dzieci robić. Ja mam doświadczenie i tak.
Dobrze, piękna. Masz talent? Była taka jedna, co miała talent.
I właśnie pokazała go przed chwilą w oktagonie.
Wynieśli ją na noszach. Ale apelu powiedziała, że nie będzie składać. Chyba że jej się jeszcze zmieni, bo do tego słyszałem, jak krzyczała w szatni.
No, bo to z tobą też się godziła na, wiesz.
No to prawda.
Na
Jaki apel, daj mi spokój.
A bo tutaj przyszła?
Nie, po prostu tak, że ryja.
A, że było.
A masz szatnię obok, słychać wszystko.
Okej. Uwaga. Let's check.
Check this out. Au.
Jak ja to mogę zawodowo robić? Pana to.
Ja cię nie mogę.
Ale elegancko.
Jak tatuś zrobi dzióbek, to mucha nie siada, no kur...
Mówiłem, że mam talent.
Ale mam kurwa muzykę w sercu.
Zajebista ta płyta. Ale takie spięcie na klacie mam. Professional.
Przyjemniaczek.
Przyjemniaczek.
Napnij plecy. Ale dzik.
No jest, lotnisko.
Jest lotnisko. Pan pokrzywdzony. Tak delikatnie.
Dlaczego pokrzywdzony od razu?
No tak wyglądasz troszkę. Nos połamany.
Zgadza się. Ale i tak był duży.
A różne rzeczy, wiesz, mówi się o facetach z dużymi nosami.
Na przykład co? Że jak duży nos, to też duży tam na dole? Że duża trąba.
<laughs> Myślę, że możemy wyciąć tą anegdotkę.
Dlaczego?
<laughs> Dobra, wróćmy do tego, że jesteś pokrzywdzony.
Nie jestem, już ustaliliśmy.
Jak się czułeś dzisiaj? Bo opowiadam, co się działo, jak nie było kamer.
Ogólnie wczoraj po walce przez pierwsze pół godziny czułem się fatalnie, ale później do końca dnia było ok i mówię, no nie jest tak źle, nic mnie nie boli. Poszedłem spać i dzisiaj rano obudziłem się po prostu jak trup. Ale co ciekawe, w ogóle nie boli mnie głowa, ani nos, tylko brzuch mnie strasznie bolał. Myślę, że i ze spięcia, i z tego, że wymiotowałem wczoraj. Dzisiaj też wymiotowałem z dwa razy. Teraz na wieczór już jest w miarę okej.
Ja mam wrażenie, że dzisiaj było gorzej niż wczoraj w ogóle, że no jeszcze jak wracaliśmy, jeszcze wracaliśmy pociągiem yy, i no ty się bardzo źle czułeś, nie?
Myślę, że o wiele gorzej. O nie no, o wiele gorzej. W pociągu, żebyście znali skalę, po prostu szedłem do toalety tej dużej, tak bo w Pendolino byliśmy, do tej dużej toalety dla niepełnosprawnych, zamykałem się tam, brałem papier toaletowy, kładłem go sobie pod głowę i po prostu leżałem na ziemi na wznak.
W pociągu.
Dobijali się tam do mnie, krzyczeli, ja mówię, trudno, srajcie w gacie, muszę, muszę poleżeć i na zmianę leżałem i żygałem, leżałem i żygałem, nie?
Ja tam zmartwiona, tylko es em esy piszę Tomkowi, czy wszystko okej i za pięć sekund słyszę takie
Jak żygałem, to sobie myślałem, kurwa, niech już przyjdzie przelew za tą walkę.
no i nie przyszedł chyba jeszcze.
Nie przyszedł jeszcze.
Mamy bardzo ładne plany na ten tydzień, bo już za trzy dni wyjeżdżamy na Majorkę.
Zgadza się.
Odpoczywać i zwiedzać.
Nie.
Zwiedzać przede wszystkim.
Zwiedzać jak najmniej, a jak najwięcej leżeć. My się o nic nie kłócimy.
Taka anegdotka, no.
My się o nic nie kłócimy, poza tym, jak należy spędzać czas na wakacjach, bo Klaudia po prostu ma potrzebę, żeby cały czas chodzić, zwiedzać, robić rzeczy na wakacjach.
No to prawda.
No, a w ogóle będziesz w moim wieku, to zrozumiesz.
Wymyślonym. No właśnie czekałam, aż to powiesz tylko.
No, taki był plan. Dzięki, uciekam spać.
A nie podziękujesz widzom za doping?
Za to, że trzymali kciuki.
Dzięki.
No i tak w sumie tym miłym akcentem chyba będę kończyć. Może nagramy coś e, właśnie jak będziemy na Majorce fajnego. Chyba że Tomek będzie chciał leżeć, to nie będzie co, co nagrywać za dużo. Ale postaram się go z łóżka wyciągnąć parę razy. Raz jeszcze dziękuję Wam za oglądanie yy, i co, do zobaczenia za tydzień prawdopodobnie. Możecie zostawić lajka, suba, w ogóle wejść na Instagrama, wiecie co robić. Do zobaczenia. Na razie.